Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. E, dzisiaj Pan Jezus pokazuje nam, jaki jest tak naprawdę cel Jego misji i po co On przychodzi. E, no to czas wziąć się teraz za słowo. Dzisiejszy fragment pochodzi z ósmego rozdziału Ewangelii według Świętego Mateusza. Posłuchajmy. Gdy Jezus zszedł z góry, postępowały za nim wielkie tłumy. A oto podszedł trędowaty i upadł przed nim, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Jezus powiedział do niego: Uważaj, nie mów o tym nikomu, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Oto słowo Pańskie. Słuchajcie, dzisiaj Pan Jezus mówi, inaczej pokazuje swoim własnym życiem, jaki jest cel Jego misji. Zobaczcie, że ten fragment, który dzisiaj Kościół nam daje do rozważenia, on pochodzi z ósmego rozdziału, wtedy, kiedy Jezus schodzi z góry błogosławieństw. Wiemy doskonale, co tam się wydarzyło na tej górze błogosławieństw, że tam Pan Jezus daje nam, można powiedzieć, konstytucję tego Królestwa Bożego, tego nowego królestwa, które zakłada. I bardzo takie symboliczne jest to, że Jezus schodzi z góry. Schodzi do tego miejsca, gdzie czekają na Niego ci wszyscy chorzy, pogubieni, ci wszyscy, którzy potrzebują Jego pomocy. I On pokazuje swoim, swoim życiem i tym, co się dzisiaj wydarza, że On pragnie zejść do tego, co jest największą biedą człowieka, co jest jego największą nędzą. I właśnie po to przyszedł na świat. Że On nie przyszedł po to, żeby siebie wynosić, prawda, czy żeby pokazywać, że On jest Panem, yy, tylko On, yy, znaczy chce pokazać, że jest Panem, tylko że nie w taki ludzki sposób. Bo zobaczcie, że my bardzo często chcemy, yy, jako ludzie, generalnie wszyscy ludzie, mamy taką tendencję, żeby innym meblować życie. To znaczy, że ja przychodzę już z gotowym modelem na twoje życie, przychodzę już z gotowym rozwiązaniem twoich własnych problemów i jeżeli mnie posłuchasz, to wtedy, jeżeli zastosujesz te moje rady, to wtedy twoje życie będzie lepsze, będzie fajniejsze. I ja w ten sposób chcę tobie pokazać, że ja mam rację.
Pan Bóg, kiedy przychodzi do naszego życia, On pokazuje nam zupełnie odwrotny kierunek. On najpierw służy, On najpierw przychodzi, żeby czynić dobro. I teraz zobaczcie, jakby to, co się wydarzyło na Górze Błogosławieństw, ta cała mowa Chrystusa, całe Jego kazanie, to wszystko, co mówi, do, a co dotyczy naszego codziennego życia, co żeśmy rozważali wcześniej, ono się jakby realizuje właśnie w tym, w jednym wydarzeniu, że Jezus przyszedł, spotkał trędowatego i kiedy ten przychodzi do niego i mówi, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić, Jezus mówi, tak, chcę, bądź oczyszczony. I to jest jedno zdanie, które tak naprawdę pokazuje nam sens tego naszego życia i naszej relacji z Panem Bogiem i tego, w jaki sposób Pan Bóg chce działać w naszym życiu, w twoim życiu. Znaczy, Pan Bóg przychodzi i mówi, chcę, bądź oczyszczony, bądź wolny, bądź pełen pokoju, chcę, żebyś miał życie i to, żebyś miał życie wieczne. I teraz zobaczcie, ten pierwszy kierunek, który nam pokazuje Chrystus, to jest służba. On mówi, nie chciej zmieniać myślenia drugiego człowieka. Nie idź do drugiego człowieka z gotowymi projektami na jego życie, na to, żeby jego życie było lepsze, że ty jako chrześcijanin wiesz dobrze, co on ma zrobić, żeby stać się lepszym człowiekiem, lepszym chrześcijaninem. Nie. Pierwsza rzecz, którą pokazuje nam Chrystus, to jest służba, żeby przyjść i dawać miłosierdzie, dawać miłość. Oczywiście później, kiedy ten człowiek doświadczy tej miłości, doświadczy tego miłosierdzia, może zmienić swoje życie. Ale tutaj jakby Chrystus cały czas zostawia nam pewną bazę i pewną przestrzeń wolności, że najpierw miłość, najpierw dobro, które dajemy, że najpierw mamy służyć, a jakby dopiero potem uczyć. Zmieniać mamy ten świat przede wszystkim zaczynając od siebie samych. To ja mam stawać w tej głębokiej relacji przed Panem Bogiem, to ja mam stawać jako Jego stworzenie, Jego sługa, Jego dziecko i tak dalej. I ja mam, słuchając Jego słowa, przekształcać i przemieniać swoje życie, nawracać się, aby potem iść do drugiego człowieka z orędziem miłości. Żeby dać drugiemu człowiekowi miłość, to trzeba najpierw samemu tej miłości doświadczyć. I to daje mi Chrystus. Jezus mówi dzisiaj, chcę, bądź oczyszczony. Chcę wejść w te wszystkie przestrzenie, gdzie jest totalna rozwałka w twoim życiu. Chcę wejść w te przestrzenie, gdzie panuje jeszcze grzech, gdzie jest rozkład, gdzie jest, można powiedzieć, śmierć już za życia. I chcę powiedzieć, tak, chcę cię oczyścić z twojego trądu, chcę cię oczyścić z twojej choroby, chcę cię oczyścić, z, chcę cię ożywić, chcę cię wskrzesić na nowo, po to, abyś miał życie i to miał je w obfitości. I to jest właśnie Boża obietnica. I to jest właśnie ta dobra nowina, którą dzisiaj Chrystus nam głosi. Chrystus schodzi z góry po to, żeby wejść w to, co jest naszą największą nędzą i żeby dać nam życie.
Cóż, przyjmijmy to. Ja chcę. A wy? A ty? Błogosławionego dnia. Szczęść Boże. Do zobaczenia.